Byłem w trakcie przeglądania raportów kwartalnych, kiedy mój telefon zabrzęczał. Na ekranie wyświetliło się imię mamy, co sprawiło, że się zatrzymałem. Ostatnio nie rozmawiałyśmy zbyt często, więc jej telefon w godzinach pracy był czymś niezwykłym. Robin, kochanie, odezwała się mama znajomym tonem, którego używała, gdy czegoś chciała. Twój ojciec i ja musimy odbyć z tobą poważną rozmowę. Możesz przyjść po pracy. Spojrzałam na swój kalendarz. W wieku 28 lat zbudowałem sobie wygodne życie, wraz z wymagającą pracą, która zwykle zajmowała mnie do późnych godzin wieczornych. Ale coś w głosie mamy sprawiło, że ponownie rozważyłem swoje zwykłe wymówki. Jasne, mogę wpaść około 6, odpowiedziałam, zastanawiając się już, o co chodzi. Droga do domu rodziców wydawała się dłuższa niż zwykle. Kiedy wjechałam na znajomy podjazd, zauważyłam, że nie ma tam samochodu mojej siostry. To było dziwne. Marianne zwykle kręciła się po domu przez większość wieczorów. Dom wydawał się mniejszy niż pamiętałam, chociaż wyprowadziłam się dopiero 4 lata temu. Mama kazała mi usiąść na kanapie, podczas gdy sama usiadła na brzegu swojego ulubionego fotela. Musimy porozmawiać o twojej siostrze, zaczęła mama, wymieniając spojrzenia z tatą. Co z Marianne? Zapytałam, choć miałam przeczucie, że wiem, dokąd to zmierza. Mama westchnęła dramatycznie. Wiesz, że od ukończenia studiów ma problemy ze znalezieniem pracy. Minęły już 2 lata, a ona ma 24 lata, zaczynamy się martwić. Przytaknęłam powoli. Moja siostra ukończyła prestiżową uczelnię, o czym nasi rodzice nigdy nikomu nie pozwalali zapomnieć, ale nie udało jej się jeszcze znaleźć pracy, którą uważała za odpowiednią. Może mogłaby zacząć od czegoś dla początkujących, zasugerowałem ostrożnie. Zdobyć trochę doświadczenia i piąć się w górę. W ten sposób większość ludzi. Nie, nie, przerwała mi mama, energicznie potrząsając głową. Twoja siostra poszła do Carleton College. Nie może po prostu przyjąć każdej pracy, jaka się nadarzy. Potrzebuje czegoś odpowiedniego. Tata odchrząknął. Ona ma potencjał, Robin. Potrzebuje tylko odpowiedniej okazji. Siedziałam, patrząc, jak wymieniają znaczące spojrzenia. Wiedziałam, co będzie dalej. Mieliśmy nadzieję, powiedziała mama, pochylając się do przodu, że może ty mógłbyś pomóc. Pewnie masz już jakieś znajomości, ludzi, którzy mogliby pomóc twojej siostrze rozpocząć właściwą karierę.
Spojrzałem między ich wyczekujące twarze i westchnąłem. Zobaczę, co da się zrobić. Może uda mi się popytać, zobaczyć, czy któryś z moich przyjaciół lub kolegów wie o jakichś ofertach pracy. 2 dni po rozmowie z rodzicami przewijałem kontakty w telefonie, aż znalazłem numer Jamesa Millera. Byliśmy dobrymi przyjaciółmi na studiach, a on odniósł spory sukces, zakładając startup technologiczny, który naprawdę wystartował w zeszłym roku. Robin. Dawno się nie słyszeliśmy, jego wesoły głos dobiegł przez głośnik. Co słychać? Hej, James, mam się dobrze. Słuchaj, mam do ciebie prośbę, powiedziałam, przechodząc od razu do rzeczy. Moja siostra szuka pracy i pamiętam, że wspominałeś, że twoja firma zatrudnia. Tak, rozwijamy się dość szybko. Zawsze szukamy młodych talentów, odpowiedział James. Jakie jest jej wykształcenie? Przedstawiłem mu referencję Marianne, starannie pomijając dwuletnią przerwę w zatrudnieniu. Jasne, mogę rzucić okiem, powiedział. Niech prześle swoje CV na mój adres e-mail. Jeśli będzie dobrze pasować, na pewno weźmiemy ją pod uwagę. Dzięki, James. Naprawdę to doceniam. Po rozłączeniu się natychmiast zadzwoniłem do Marianne. Zadzwoniłem 4 razy, zanim odebrała. Co, odpowiedziała, brzmiąc na zirytowaną. Hej, być może znalazłem coś dla ciebie, powiedziałem, starając się zachować optymizm w głosie. Mój przyjaciel James prowadzi naprawdę innowacyjny startup technologiczny. Szukają ludzi i powiedział, żebyś rzuciła okiem na swoje CV. Po drugiej stronie nastąpiła długa pauza. Nieważne, odpowiedziała w końcu Marianne, a jej głos ociekał brakiem zainteresowania. Jestem teraz trochę zajęta. Wyślę to, kiedy się tym zajmę. Im szybciej, tym lepiej, naciskałem. Te stanowiska zwykle szybko się zapełniają. Powiedziałam, że zrobię to, gdy skończę z moimi osobistymi sprawami, warknęła i rozłączyła się. Wpatrywałem się w telefon z niedowierzaniem. Próbowałem jej pomóc, a otrzymałem taką odpowiedź. Ale to był dopiero początek. Po mojej wizycie w domu rodziców mama zaczęła dzwonić prawie codziennie. To była dziwna zmiana, wcześniej prawie ze sobą nie rozmawiałyśmy, a teraz nagle chciała wiedzieć wszystko o moim życiu. Jak idzie praca, kochanie? Pytała. Dobrze ci płacą. To twoje mieszkanie musi być drogie. I nieuchronnie.
Każda rozmowa kończyła się słowami, a tak przy okazji, nie lubię pytać, ale czy mógłbyś odłożyć $100? Tylko do przyszłego tygodnia. Albo brakuje nam trochę na rachunki za prąd w tym miesiącu. Za każdym razem wzdychałem i przelewałem pieniądze. Nie było to dużo i mogłem sobie na to pozwolić, ale coś w tych codziennych telefonach i ciągłych prośbach sprawiało, że czułem się nieswojo. Mimo wszystko byli moimi rodzicami i wmawiałam sobie, że to tylko tymczasowe, dopóki Marianne nie znajdzie pracy. Wraz z codziennymi telefonami, mama zaczęła częściej zapraszać mnie na rodzinne obiady. Zawsze jesteś taka zajęta pracą, mówiła. Rodzina powinna być najważniejsza, Robin. Dołącz do nas na obiad w niedzielę. Te kolacje stały się cotygodniowym rytuałem, ale wszystkie przebiegały według tego samego scenariusza. Ledwo przeszłam przez drzwi, a mama zaczynała swój ulubiony temat, czyli ostatnie osiągnięcia Marianne. Twoja siostra miała w tym tygodniu 5 rozmów kwalifikacyjnych, przecinek. Oznajmiła mama pewnej niedzieli, uśmiechając się, gdy podawała mi tłuczone ziemniaki. 5. Dasz wiarę, jak ciężko pracuje. Tata pokiwał głową z aprobatą. To nasza dziewczyna, zawsze daje z siebie wszystko. Aha, i chodzi teraz na lekcję hiszpańskiego, kontynuowała mama, prawie nie wstrzymując oddechu. 3 razy w tygodniu. Do tego te niesamowite seminaria z rozwoju osobistego. Instruktor mówi, że ma niesamowity potencjał. Przesuwałem jedzenie po talerzu, a wspomnienia powracały, gdy na wpół słuchałem ich niekończących się pochwał Marianne. Zawsze tak było, odkąd sięgam pamięcią. Miałam 4 lata, kiedy urodziła się Marianne. W dniu, w którym przywieźli ją ze szpitala do domu, w naszej rodzinie jakby przełączył się przełącznik. Nagle wszystko kręciło się wokół mojej młodszej siostry. Moje prace plastyczne zniknęły z lodówki. Zastąpione przez pierwsze bazgroły Marianne. Moje osiągnięcia w nauce stały się szumem w tle dla każdego kamienia milowego Marianne. Wspomnienie moich 10. urodzin wciąż kłuje w oczy. Zaprosiłam całą moją klasę, ale kiedy Marianne wpadła w złość, bo chciała zdmuchnąć moje świeczki, mama i tata pozwolili jej to zrobić. Nie bądź samolubna, Robin, skarcili mnie, gdy zaczęłam płakać. To tylko mała dziewczynka. Ten schemat trwał przez całe nasze dzieciństwo. Jeśli coś poszło nie tak, obwiniano mnie. Kiedy 8-letnia Marianne rozbiła ulubiony wazon mamy, biegając po domu, dostałam szlaban za to, że jej nie pilnowałam. Kiedy oblała test w gimnazjum, w jakiś sposób była to moja wina, że nie pomogłem jej w nauce. Nieważne, że miałam własne egzaminy, do których musiałam się przygotować. Odkąd zaczęłam naukę w liceum, moi rodzice dali mi jasno do zrozumienia.
Że nie będą w stanie pomóc mi w opłaceniu czesnego. Musimy oszczędzać na edukację Marianne, tłumaczyli. Jest taka obiecująca w swoich zaawansowanych klasach. Rzuciłem się więc w wir nauki. Podczas gdy Marianne chodziła na zajęcia taneczne i letnie obozy, ja pracowałam na pół etatu i do późna pisałam eseje stypendialne. Kiedy w końcu dostałam się na Uniwersytet Stanowy, jedynym komentarzem mamy było: cóż, przynajmniej to załatwione. Teraz możemy skupić się na tym, by Marianne dostała się do Carleton. Studia były wyczerpujące. Pomiędzy utrzymywaniem mojego stypendium GPA, pracą 20 godzin tygodniowo w księgarni na kampusie i braniem dodatkowych zmian przy stolikach w weekendy, ledwo miałem czas na sen. Ale było warto. Dzień, w którym wyprowadziłem się z domu rodziców do własnego mieszkania, był pierwszym, w którym poczułem, że mogę swobodnie oddychać. Czasami zastanawiam się, czy moi rodzice kiedykolwiek zauważyli, jak ciężko pracowałem. Jak wiele osiągnąłem na własną rękę. Ale siedząc tutaj na kolejnym rodzinnym obiedzie, słuchając ich zachwytów nad najnowszym samodoskonaleniem Marianne, znam już odpowiedź. 2 tygodnie po rozmowie z Jamesem Marianne w końcu wysłała swoje CV. Ku mojej uldze, James dostrzegł potencjał w jej aplikacji i zaproponował jej stanowisko w dziale marketingu. Dowiedziałem się o jej przyjęciu nie od samej Marianne, ale od podekscytowanej mamy. Twoja siostra dostała pracę, praktycznie krzyczała przez telefon. Czy to nie wspaniałe? Jest taka utalentowana, od razu dostrzegli jej potencjał. Oczywiście nie wspomniała o moim związku z Jamesem. Żadnego potwierdzenia, że pomogłam jej to osiągnąć. Ale byłam już do tego przyzwyczajona. Tygodnie zamieniły się w miesiące i zanim się obejrzałam, zbliżały się święta Bożego Narodzenia. Zaproszenie mamy na świąteczny obiad przyszło ze zwykłym poczuciem winy. Od lat nie spędzałeś z nami świąt, Robin, przypomniała mi. Marianne będzie bardzo rozczarowana, jeśli cię tam nie będzie. Wątpiłem w to, ale i tak się zgodziłem. Może teraz, gdy Marianne ustabilizowała swoją karierę, będzie inaczej. Może w końcu trochę dorosła. Powinienem był wiedzieć lepiej. W Boże Narodzenie siedziałem na swoim starym miejscu przy stole w jadalni i patrzyłem, jak Marianne prezentuje rodzicom starannie zapakowane prezenty. Mama sapnęła, gdy otworzyła designerską torebkę. Och, kochanie, jest cudowna, wykrzyknęła, tuląc ją do piersi. I to jeszcze za kilka pierwszych wypłat, jesteś taka troskliwa. Następny był prezent od taty, drogi zegarek, który sprawił, że jego oczy rozbłysły. To moja dziewczyna, powiedział z dumą.
Zawsze dokładnie wie, co kupić. Moje prezenty, starannie dobrana książka dla taty o jego ulubionym okresie historycznym i ręcznie robiony album fotograficzny dla mamy ze zdjęciami rodzinnymi, które spędziłam tygodnie na zbieraniu i porządkowaniu, leżały nieotwarte na bocznym stoliku. Wiedziałem, że w końcu do nich dotrą. Grzecznie dziękując i rzucając szybkie spojrzenia, zanim wrócą do podziwiania wyboru Marianne. Marianne ledwo zauważyła moją obecność podczas całej kolacji. Kilka razy, gdy nasze spojrzenia się spotkały, szybko odwróciła wzrok, jakby nawiązanie kontaktu wzrokowego mogło zobowiązać ją do wyrażenia wdzięczności za pracę, którą pomogłem jej zdobyć. Najbliżej prawdziwej rozmowy byliśmy, gdy poprosiła mnie o podanie sosu. Ale życie toczyło się dalej. Codzienne telefony mamy zawierały teraz szczegółowe raporty o sukcesach Marianne, z których każdy był przedstawiany tak, jakby moja siostra w pojedynkę zrewolucjonizowała firmę. Marianne wygłosiła prezentację na kwartalnej konferencji, zachwycała się mama. Wszyscy byli pod wrażeniem. Poprosili ją nawet o poprowadzenie sesji. Albo, twoja siostra właśnie wróciła ze swojej pierwszej podróży służbowej do Chicago. Jej szef powiedział jej, że ma prawdziwy potencjał przywódczy. Słuchałem tych informacji, siedząc przy własnym biurku. W moim własnym biurze, gdzie bez niczyjej pomocy ani koneksji osiągnąłem własne sukcesy. Ale oczywiście te osiągnięcia nie były warte wspominania. Nigdy nie były. Och, a mówiłam ci. Mama kontynuowała pewnego dnia, jej głos kipiał podekscytowaniem. Marianne została odpowiedzialna za ich nową kampanię w mediach społecznościowych. Jest w tym taka naturalna, wszyscy uwielbiają jej pomysły. Wydałem z siebie odpowiednie odgłosy zainteresowania, kończąc swój własny raport kwartalny, który przyniósł mi premię w zeszłym miesiącu. Nie żebym zawracała sobie głowę mówieniem o tym rodzicom. Jaki byłby tego sens? Telefon zadzwonił w deszczowy wtorkowy wieczór, gdy przygotowywałem kolację. Usiadłem przy blacie kuchennym, słuchając znajomego dźwięku deszczu uderzającego o okna, podczas gdy mama opowiadała o swoich kłopotach finansowych. Podatki od nieruchomości wzrosły. Samochód wymagał naprawy. Zmniejszone dochody taty nie pokrywały już podstawowych wydatków. Po prostu nie jesteśmy pewni, co robić, zakończyła, a jej głos lekko się załamał. Wiem, że prosimy o wiele, ale mieliśmy nadzieję, że pomożesz nam przetrwać ten trudny okres. Wpatrywałem się w na wpół pokrojone warzywa na desce do krojenia, myśląc o własnych finansach. Miałem dobrą pensję, żyłem skromnie i udało mi się zaoszczędzić przyzwoitą sumę.
Jednak to, o co pytała, ile potrzebujesz, usłyszałem, jak sam o to pytam. Po drugiej stronie nastąpiła przerwa. Może $1000 miesięcznie? Dopóki sytuacja się nie poprawi? Po dłuższej chwili zgodziłem się. Comiesięczne przelewy stały się częścią mojej rutyny, tak jak płacenie za czynsz czy media. Początkowo wdzięczność mamy była ogromna, ale wkrótce pieniądze stały się po prostu oczekiwaną, kolejną regularną wpłatą na konto. W międzyczasie rodzinne spotkania nadal były ćwiczeniami z cierpliwości. Marianne przychodziła zwykle spóźniona, ubrana w markowe ciuchy i z najnowszym iPhone'em. Spędzała cały wieczór na rozmowach, opowiadając o swoich ostatnich triumfach w pracy. Siedziałem cicho, obliczając w myślach, ile z moich miesięcznych alimentów mógłbym przeznaczyć na swoją przyszłość. W miarę upływu miesięcy prośby mamy rosły. Najpierw była to dodatkowa stówa tu, 200 tam. Mówiła, że tylko ten jeden raz, ale wyjątki stawały się coraz częstsze. W końcu zasugerowała, że 1000 to już za mało. W dzisiejszych czasach wszystko staje się takie drogie, westchnęła podczas jednej z naszych rozmów. A skoro twój ojciec wciąż ma mniej godzin pracy, to myślisz, że dałabyś radę zarabiać 15 stów? To zrobiłoby taką różnicę. Zgodziłem się, choć coś skręciło mnie w żołądku, gdy 2 tygodnie później mama mimochodem wspomniała, że zmniejszyła liczbę godzin pracy do pół etatu. Podczas jednej z naszych coraz rzadszych prywatnych rozmów w końcu zebrałem się na odwagę i zapytałem o wkład Marianne w rodzinne finanse. W końcu zarabiała teraz dobre pieniądze, które wydawała się chętnie wydawać na luksusowe apartamenty i markowe ubrania. Odpowiedź mamy była natychmiastowa i obronna. Och, nigdy nie poprosilibyśmy Marianne o pieniądze, powiedziała, brzmiąc na zszokowaną samą sugestią. Ona teraz inwestuje w siebie, kursy rozwoju osobistego, wydarzenia networkingowe, budowanie swojego profesjonalnego wizerunku. To bardzo ważne dla jej kariery. Życie ma zabawny sposób ujawniania prawd, kiedy najmniej się ich spodziewasz. Pewnego środowego popołudnia siedziałem w mojej ulubionej kawiarni, korzystając z przerwy na lunch, aby nadrobić zaległości w czytaniu, kiedy usłyszałem znajomy głos. Robin, co za zbieg okoliczności. Podniosłam wzrok i zobaczyłam Jamesa, mojego starego przyjaciela ze studiów i szefa Marianne, stojącego przy moim stoliku z kawą w ręku. Nie czekając na zaproszenie, podniósł krzesło i uśmiechnął się szeroko. Cieszę się, że na ciebie wpadłem, powiedział, siadając. Miałem zadzwonić i pogratulować ci awansu, Marianne. W ciągu ostatnich kilku miesięcy naprawdę dała czadu. Poczułam, że mój kubek z kawą zamarza w połowie drogi do ustęp. Awans, uśmiech Jamesa lekko osłabł.
Tak, w zeszłym tygodniu została szefową marketingu cyfrowego. Nie powiedziała ci? Pomyślałem, że skoro jesteś jej siostrą. Przerwał, wyglądając na lekko zakłopotanego. A tak przy okazji, Marianne zaprosiła mnie na imprezę w domu twoich rodziców w tę sobotę. Niestety nie będę w stanie. Mógłbyś przekazać jej moje przeprosiny i gratulacje? Wymusiłam uśmiech, próbując ukryć szok. Jasne, dam jej znać. James spojrzał na zegarek i wstał. Przepraszam, ale mam spotkanie za 15 minut. Miło było cię widzieć, Robin. Z tymi słowami odszedł, zostawiając mnie siedzącą z zimną kawą i rosnącym poczuciem niedowierzania. Siedziałem tam przez długi czas, a mój umysł szalał. Uroczystość w domu moich rodziców. Tych samych rodziców, których wspierałem co miesiąc kwotą $1500. Tej samej siostry, która miała pracę tylko dzięki mojemu związkowi. W tym samym domu, w którym spędziłem niezliczone niedzielne obiady, słuchając niekończących się pochwał na temat osiągnięć Marianne. Ręce lekko mi się trzęsły, gdy wybierałem numer mamy. Cześć, kochanie, odpowiedziała, brzmiąc na rozkojarzoną. Wszystko w porządku, tak, mamo, powiedziałam, starając się zachować spokojny głos. Myślałem, żeby wpaść na kolację w sobotę. Dawno nie jedliśmy rodzinnego posiłku. Po drugiej stronie nastąpiła długa pauza. Och, w sobotę. Głos mamy był tak wysoki, jak wtedy, gdy robiła wymówki. Tak mi przykro, kochanie, ale twój ojciec i ja mamy już plany. Tego wieczoru odwiedzamy przyjaciół. Wziąłem głęboki oddech, po czym zagrałem swoją kartą. Nie ma sprawy, powiedziałam swobodnie. To może w piątek. Mogę przynieść jedzenie na wynos z tej chińskiej knajpki, którą lubi tata. Praktycznie słyszałem panikę mamy przez telefon. W piątek będą dekorować przyjęcie, wieszać serpentyny, ustawiać meble, przygotowywać jedzenie. Oczywiście nie chcieli, żebym cokolwiek z tego widziała. Piątek też nie jest dobry, odpowiedziała szybko mama, jej głos jeszcze bardziej się podniósł. Mam wizytę u lekarza. A potem jeszcze zakupy spożywcze i muszę posprzątać dom. A wymówki piętrzyły się, każda bardziej przejrzysta od poprzedniej. Siedziałem i słuchałem, przypominając sobie wszystkie razy, kiedy odpowiadałem na ich wezwania o pomoc, wszystkie miesięczne płatności, wszystkie lata bycia odpowiedzialnym. Tym niezawodnym, na którego zawsze mogli liczyć. Po powrocie do biura nie mogłem skupić się na pracy. Pod wpływem impulsu otworzyłem Facebooka i wyszukałem profil Marianne. Nic się nie pojawiło. Zmarszczyłem brwi, spróbowałem ponownie, po czym zdałem sobie sprawę, co się stało, zablokowała mnie. Hej.
Sara, zawołałam do mojej przyjaciółki i współpracowniczki z sąsiedniego boksu. Mogłabyś wyświadczyć mi szybką przysługę? Możesz sprawdzić stronę mojej siostry na Facebooku. Chwilę później patrzyłyśmy na profil Marianne. Było tam, w pełnym kolorze, wiele postów o jej zbliżającej się uroczystości. W końcu otrzymałam uznanie, na które zasłużyłam, czytamy w jednym z podpisów. Wszystkie te lata ciężkiej pracy się opłaciły. Self-made, sukces, boss lady. Czytając komentarze, zrobiło mi się niedobrze. Samodzielnie stworzona. Praca, którą dostała tylko dzięki mojemu związkowi z Jamesem? Stanowisko, które mogła objęć tylko dlatego, że nasi rodzice wspierali ją, gdy odnajdywała się po studiach, awans, który świętowała w domu częściowo opłaconym z moich pieniędzy, reszta tygodnia minęła jak mgnienie oka. Ledwo spałem, a w głowie kłębiły mi się wspomnienia, poświęcenia i jednostronne wsparcie. W sobotę wieczorem podjąłem decyzję. Podjechałem pod dom rodziców o 20. 30. Ulica była zastawiona samochodami, a przez okna widziałem światła, słyszałem stłumione dźwięki muzyki i śmiech. Czułam się dziwnie spokojna, gdy wyciągnęłam telefon i wybrałam numer Jamesa. Hej, James, powiedziałam, gdy odebrał. Pamiętasz, jak nie mogłeś dotrzeć na imprezę Marianne? Jestem teraz przed domem rodziców i myślę, że chciałbyś coś usłyszeć. Mógłbyś zostać na linii? Jasne, odpowiedział, brzmiąc na zdezorientowanego. Przełączyłam telefon na głośnik, podkręciłam głośność i podeszłam do drzwi wejściowych. Klucz, który wciąż miałem z tych wszystkich rodzinnych obiadów, obrócił się gładko w zamku. Impreza była w pełnym rozkwicie. Ozdobne serpentyny zwisały z sufitu, bejne gratulacje rozciągał się na ścianie salonu. Marianne stała w centrum kręgu podziwiających, ubrana w nową sukienkę od projektanta, z kieliszkiem szampana w dłoni. Pokój zamilkł. Gdy weszłam do środka, twarz mamy zbladła. Tata nagle zainteresował się swoimi butami. Wyraz twarzy Marianne zmienił się z szoku w złość. Co dokładnie dziś świętujemy? Zapytałem, a mój głos poniósł się w nagłej ciszy. Marianne otrząsnęła się pierwsza. Co ty tu robisz? Zażądała z zarumienioną twarzą. Nie byłaś zaproszona. To przyjęcie tylko dla rodziny i bliskich przyjaciół. Rodziny, powtórzyłam. Jestem twoją siostrą. I to ja pomogłam ci dostać tę pracę. To nic nie znaczy, warknęła Marianne. Nie jesteś częścią mojego wewnętrznego kręgu. Nigdy nie wspierałaś mojego sukcesu. Odwróciłam się do mamy, która nerwowo zaciskała ręce. Czy to dlatego nie zostałam zaproszona?
Bo nie jestem wystarczająco wspierająca? A co z tymi 1500 dolarów, które ci wysyłam co miesiąc? Mama uniosła podbródek, a na jej twarzy pojawił się znajomy, obronny wyraz. Cóż, nie będziemy już tego potrzebować. Marianne ma teraz wspaniałą nową pracę z doskonałą pensją. Od teraz będzie nam pomagać. Wpatrywałam się w matkę, a jej słowa wciąż dźwięczały mi w uszach. Kiedy Marianne wystąpiła naprzód, jej twarz zalśniła szampanem i złością. Chcesz porozmawiać o tym, jak dostałam tę pracę, zadrwiła. Dobrze, porozmawiajmy o tym. Co z tego, że znałaś Jamesa? To ja zasłużyłam na ten awans. To ja ciężko pracowałam i zaimponowałam wszystkim. Kropka. Nie sądzisz, że powinnaś przynajmniej to przyznać, zacząłem, ale ona mi przerwała. Co przyznać? Boże, zawsze taki byłeś, tak desperacko pragnąłeś uwagi, uznania. Głos Marianne podniósł się, ostry od nagromadzonej przez lata pogardy. Wiesz co? Zawsze wstydziłam się, że jestem z tobą spokrewniona. Zawsze chodzisz w swoich tanich ciuchach, zakopana w książkach, wyglądasz jak jakiś strach na wróble. Czy ty w ogóle masz porządną sukienkę? Od dziecka byłeś wstydliwym kujonem i nie chujem. W pokoju zapadła martwa cisza. Kilku gości poruszyło się niewygodnie, unikając kontaktu wzrokowego. Czyjś kieliszek z szampanem brzęknął nerwowo o stół. Poczułam, że ogarnia mnie dziwny spokój. Hej, James, powiedziałam wyraźnie do telefonu, który wciąż trzymałam. Złapałeś to wszystko. Każde słowo, jego głos przeszedł przez głośnik, krystalicznie czysty w cichym pokoju. Jestem absolutnie zbulwersowany. Twarz Marianne w jednej chwili zmieniła kolor z czerwonego na biały. Odwróciłem ekran telefonu w jej stronę, aby mogła zobaczyć imię Jamesa. Witaj, Marianne, kontynuował James, jego głos był twardy. Spodziewam się zobaczyć cię w moim biurze w poniedziałek rano. Uznaję twój awans za odwołany i daję ci 2 tygodnie na znalezienie nowego zatrudnienia. Takie zachowanie jest całkowicie niedopuszczalne w naszej firmie. Kieliszek z szampanem wyślizgnął się Marianne z palców, roztrzaskując się na drewnianej podłodze. Mama rzuciła się do przodu z wyciągniętymi rękami. Robin, kochanie, na pewno możemy. Nie, przerwałam jej. Nie możemy. A od jutra możesz przestać oczekiwać tych comiesięcznych wpłat. Skończyłem. Rozejrzałem się po pokoju i spojrzałem na drogie dekoracje, za które prawdopodobnie pomogły mi zapłacić moje pieniądze. Baw się dobrze.
Mam nadzieję, że było warto. Wyszedłem, zamykając drzwi na gniewne krzyki Marianne i błagalne telefony mamy. Pojawiły się w moim mieszkaniu następnego dnia, dobijając się do drzwi, aż sąsiad zagroził, że wezwie ochronę. Nie odpowiedziałam. Próbowali ponownie następnego dnia i następnego. Zablokowałem ich numery, przefiltrowałem ich e-maile do spamu. Od tamtej nocy minęło 6 miesięcy. Od wspólnych znajomych dowiedziałem się, co z tego wynikło. Marianne wróciła do domu po utracie pracy, a jej luksusowe mieszkanie przestało być przystępne cenowo. Próbowała znaleźć inną posadę w marketingu. Ale referencje Jamesa lub ich brak zamknęły wiele drzwi. Mama wróciła do pracy na pełen etat w starej pracy, teraz, gdy moje miesięczne wsparcie wyschło. Tata próbował raz skontaktować się przez kuzyna, mówiąc, że walczą bez mojej pomocy, ale ten numer też zablokowałem. Wczoraj dostałem awans w pracy. Siedząc w biurze i patrząc na e-mail z gratulacjami, pomyślałem o przyjęciu, na które wszedłem 6 miesięcy temu. Pomyślałem o napisaniu, by powiedzieć im o moim sukcesie, ale potem przypomniałem sobie, że nie potrzebuję już ich potwierdzenia. Nigdy nie potrzebowałem.